Siema widzowie, tutaj nagrałem poradnik, jak montować filmy za darmo. Dobra, zaczynajmy. To nie musicie, widzowie, nic pobierać. Macie to już, każdy ma to w komputerze. Windows dziesięć czy Windows jedenaście. Wpisujecie, wpisujecie sobie edytor wideo. O, mamy edytor wideo. I to i tutaj zaczyna się już przygoda. O, i tutaj y, zaczynamy montować. Tutaj, widzowie, nie patrzcie na to, bo to ma jakieś dawne filmy. Ktoś tu wgrywał, więc tak, nie patrzcie na to. Tutaj klikamy sobie nowy projekt wideo. O, i na przykład sobie, jak chcecie nazywamy, no, ja to nazwałem nowy film, dajmy sobie dodaj. I tutaj z tego komputera, i tam sobie pliki wybieracie, nie będę pokazywał. Tam wchodzicie sobie wideo, macie coś tam nagrane. Yy, i ten, nie? Wybieracie, nie będę pokazywał, bo moje dane. A w sumie pokażę wam. O. E, tutaj gdzieś to macie na przykład wideo. Tutaj macie wideo, tutaj wchodzicie. Tylko ja tutaj sobie nie mam na razie, bo skasowałem. Więc nie mam. A ja sobie to wkleicie. Kurczę, nie mam jakiegoś przykładowego nagrania. Ale trudno. I tutaj macie różne efekty. Yy, przykładowo yy, jakieś efekty trzy D, cięcia, czy tam i tam dalej. No, więc taki ten. Ja w sumie z kosza, widzowie, wam wrócę jakieś tam nagranie. Um, jakieś nagranie wrzucę. Um, co to jest? Przywrócę. Chyba zostało przywrócone, nie wiem. Zobaczymy. Aha, jednak nie. Chyba że w, tutaj gdzieś mi się to zapisało. Dobra, mam. Takie nagranie na przykład z Anarchii jak to był odcinek. I patrzcie, tutaj widzowie macie różne rzeczy. Możecie sobie tekst. Możecie sobie na przykład siema, y, gramy sobie. I tutaj możecie sobie wybierać, jakie chcecie. Różne. Sobie. O. Możecie sobie wybierać, jakie tam chcecie. Ja też na tym, o, jeszcze tutaj możecie sobie wybierać, jak chcecie, na przykład tak, żeby to tu było. Tutaj sobie na tym wybieracie.
Więc dobra, ja wam to nie będę pokazywał, bo wiecie już na pewno. Ruch. Czyli na przykład nachyl w dół. Dajemy sobie. Siema widzowie, tutaj drugi. O, i nachyliło w dół, bo tutaj paseczka nie widać. Więc tak. Albo na przykład przytnij. Chcecie sobie przyciąć na przykład wideo odtąd gdzieś, no już do końca. Na przykład stąd chcecie zaczynać, no to tak sobie wybieracie. Tak jest. No. Więc tak to się wybiera. Na przykład efekty trzy D jeszcze wam widzowie pokażę. Na przykład taka, jak ja czasami stosuję, na przykład słonko, nigdy nie stosowałem, ale wam pokażę. Na przykład możecie sobie takie dać. O. Dobra. Może sobie od niego pójdziemy lepiej.
O, takie słonko.
Na przykład. Na przykład z biblioteki coś możecie jeszcze, na przykład jakiś prezencik. Nie wiem, na przykład damy sobie jakiś torcik. Tutaj się doładuje wam widzowie. O, takiego torcika możecie sobie tu wkleić na przykład. Takie coś. Tego nie będę robił, bo po co w sumie. Ale i tutaj mamy jeszcze mm, szybkość. Proszę sobie na przykład taką szybkość dać. Patrzcie widzowie. No. Kończy się to w sekundę. <laughs> Ale damy sobie na przykład tak szyb-, taką szybkość. To jest bardzo wolno. Na przykład takie. Taka szybkość. O, tak mi widzowie leci. No, tak to leci. Na przykład jakieś filtry. Tusz na przykład taki. O. O. Yy, więc tak to widzowie wygląda. Albo możecie dodać jeszcze kartę tytułową. Na przykład dajcie sobie yy, tekst, na przykład siema mordo. I na przykład macie takie coś, taki przed filmikiem jeszcze tutaj. Więc tak to wygląda. Um, I możecie jeszcze sobie jakieś tło dać, na przykład czarne. Jakie chcecie, takie, takie, takie. Byle jakie. Jakie chcecie w ogóle. No. I tutaj macie ten filmik cały już. O. Co tutaj mogę jeszcze wam pokazać? Podzielić możecie sobie to na dwa klipy na przykład. Mm. O, muzyka w tle. Możemy sobie na przykład dać jakąś. Na przykład taką.
Różne muzyki. A możecie też sobie dodać swoją muzykę, jaką chcecie. Jaką chcecie muzykę możecie sobie dodać. Więc przeróżne, widzowie. Możecie efekty. No, więc tak. To tutaj może jeszcze. No. Więc to by, widzowie, było chyba na tyle. Em, co dzisiaj wam tutaj pokazywałem. Dzięki za oglądanie. E, Pa, do kolejnego odcinku. Elo.